Temat taki ogólny i wstępny, czyli rak płuca, stan na rok 2004, epidemiologia i czynniki ryzyka. O to zostałem poproszony. I zacznijmy od epidemiologii. Proszę Państwa, jak Państwo doskonale wiecie, nowotwory złośliwe to jest bardzo złożony problem, a jeżeli chodzi o etiologię, jest równie złożona i tutaj szereg czynników odgrywa rolę w patogenezie. Tak naprawdę jednym z nielicznych znanych czynników w etiologii nowotworów złośliwych jest tytoń i proszę zauważyć, że między 25 a 40% wszystkich rozpoznań nowotworów złośliwych odpowiedzialne jest palenie papierosów. Proszę również zauważyć, że to, co jest od wielu lat modne i bardzo podkreślane, czyli tak zwane zanieczyszczenie środowiska, to jest tylko od 1 do 5%, czyli zdecydowanie więcej, na przykład wpływają nasze zachowania codzienne seksualne na zwiększenie ryzyka zachorowania na nowotwór złośliwy, a nie ekspozycja środowiskowa. Co również wpływa na zwiększenie liczby chorych na nowotwory złośliwe, przede wszystkim oczywiście zwiększenie liczby ludności, czyli liczba populacyjna ludności. Proszę zauważyć, że zwiększa się również, wydłuża się czas życia naszych chorych ludności. W roku 1950 osób po 50 roku życia było jedynie nieznacznie powyżej 4 milionów, a w roku 2000 tych osób było już ponad 10 milionów. I oczywiście zwiększenie ekspozycji na czynniki rakotwórcze. Jakie są nowotwory zależne od dymu tytoniowego? Oczywiście przede wszystkim rak płuca, ale proszę zauważyć, że również inne nowotwory, szczególnie tak zwane nowotwory regionu głowy i szyi, rak tchawicy, rak krtani, rak gardła, ale również nowotwory układu moczowego, takie jak rak pęcherza moczowego, rak nerki, rak żołądka czy rak przełyku i trzustki. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o pierwotnego raka płuca, 90% wszystkich rozpoznań to są byli albo aktualni palacze tytoniu. Tylko 10% chorych, którzy zachorowali na raka płuca, są to osoby, które nigdy nie paliły papierosów. I jako ciekawostkę dla Państwa przygotowałem, żeby nie było tylko, że wyłącznie palacze, w roku 2010 ukazała się metaanaliza, a my onkolodzy metaanalizy bardzo lubimy i badania trzeciej fazy, bo są to rzeczy, które zmieniają nasze myślenie i wprowadzają nowe procedury terapeutyczne do leczenia. A metaanaliza dotyczyła wpływu picia kawy na ryzyko zachorowania na raka płuca. I okazało się w metaanalizie, to jest bardzo dobre czasopismo, które ma impact factor około 4 czy 5, że wypijanie codziennie więcej niż 2 kubków American Coffee, podkreślam American Coffee, zwiększa znamiennie statystycznie ryzyko zachorowania na raka płuca.
Proszę Państwa, wracamy z powrotem do wszystkich nowotworów. Ja wiem, że będą odnośnie tego pytania. Specjalnie włożyłem ten kij w mrowisko. Proszę Państwa, wracamy ogólnie do nowotworów złośliwych. W Polsce rocznie zachorowuje około 120 tysięcy osób na nowotwory złośliwe, z tego prawie 80 tysięcy zgonów, zdecydowanie częściej chorują mężczyźni. Jeżeli chodzi o raka płuca, co roku stwierdza się między 21 a 23 tysiące nowych zachorowań raka płuca. Co to oznacza? Oznacza to, że w przeciągu 5 lat zachoruje około 120-130 tysięcy nowych chorych. I proszę zobaczyć, co to oznacza. To oznacza, że takie miasta jak Elbląg, Koszalin, Tarnów, Płock, Kalisz albo Opole, które liczą między 100 a 130 tysięcy, składałyby się tylko i wyłącznie z chorych na pierwotnego raka płuca. Jeżeli chodzi o najczęstsze nowotwory złośliwe u mężczyzn, to oczywiście rak płuca 35%, proszę zauważyć, potem długo, długo nic, a następnie pierwotne nowotwory żołądka, gruczołu krokowego, odbytnicy, trzustki itd., itd. Jeżeli chodzi o kobiety, to nadal na pierwszym miejscu jest oczywiście pierwotne nowotwory piersi, natomiast pierwotne nowotwory płuca bardzo gonią i spodziewamy się, że w ciągu roku, dwóch, trzech przegonią pierwotne nowotwory piersi. Proszę Państwa, mówiłem o tym paleniu tytoniu. Państwo również wiecie, że w Polsce od wielu już lat, w Unii Europejskiej od wielu lat, a w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej w szczególności od bardzo wielu lat trwa systematyczna walka z nałogiem palenia tytoniu. I w roku 2010 ukazały się pierwsze dane epidemiologiczne, które świadczą o skuteczności tej walki. Proszę zobaczyć, zawsze tak było i w Polsce, i w Unii, i w Stanach Zjednoczonych również, że pierwotny rak płuca był najczęstszym nowotworem, jeżeli chodzi o pierwotną przyczynę zachorowań. W roku 2010 rak płuca spadł na drugie miejsce, a na pierwszym miejscu pojawił się rak gruczołu krokowego. To oznacza, że skuteczna jest walka z nałogiem palenia tytoniu. Jak przyjrzymy się tym krzywym, to zobaczymy, że tak naprawdę ta liczba zachorowań na pierwotnego raka płuca dokonała się dzięki spadkowi w populacji męskiej. U kobiet mamy albo plateau, albo taki dynamiczny mały wzrost. Jeżeli chodzi o liczbę zgonów z powodu raka płuca w populacji męskiej dramatyczny spadek i bardzo dobrze. W populacji kobiecej mamy stały, powolny wzrost i bardzo źle oczywiście. Jeżeli chodzi o dane światowe, generalnie uważa się, że co roku na świecie odnotowuje się około 1 200 000 do 1,5 miliona nowych zachorowań na raka płuca.
Najczęściej to jest oczywiście rak niedrobnokomórkowy i drobnokomórkowy. Zdecydowaną większość stanowi rak niedrobnokomórkowy. O tym za chwileczkę. Niestety do leczenia pierwotnie operacyjnego, które jest podstawą wyleczalności raka płuca, kwalifikuje się między 10 a 15% wszystkich chorych. I zdecydowana większość chorych wymaga jakiegokolwiek leczenia uzupełniającego z udziałem chemioterapii, leków ukierunkowanych molekularnie albo radioterapii. Kilka słów na temat histopatologii. Proszę Państwa, w raku płuca obowiązuje klasyfikacja oczywiście Światowej Organizacji Zdrowia. Wyróżniamy kilka, kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt typów. Cztery główne to jest rak płaskonabłonkowy, rak gruczołowy, rak wielkokomórkowy oraz rak drobnokomórkowy. Wyróżniamy również raka tak zwanego niesklasyfikowanego, o tym powiem również, oraz typy mieszane albo złożone, czyli złożone albo z raka drobnokomórkowego i jakiegoś typu raka niedrobnokomórkowego, albo z różnych typów raka niedrobnokomórkowego. Cztery najczęstsze oczywiście, te, z którymi na co dzień się spotykamy, to jest, jeszcze raz podkreślmy, rak płaskonabłonkowy, rak gruczołowy, rak wielkokomórkowy i rak drobnokomórkowy. Te wszystkie wymienione przeze mnie typy stanowią ponad 90% wszystkich rozpoznań pierwotnych nowotworów klatki piersiowej. Analizując poszczególne typy, przede wszystkim po pierwsze rak płaskonabłonkowy. Generalnie uważa się, że jego lokalizacja jest centralna, to oznacza śródpiersie albo duże oskrzela główne, że generalnie ten nowotwór ma taki stosunkowo powolny przebieg. Przerzuty przede wszystkim pojawiają się regionalnie w węzłach wnęki, w śródpiersia. Specjalną postacią jest guz Pancoasta, który występuje w szczycie płuca, nacieka splot nerwowy, nacieka ścianę klatki piersiowej i jest rodzajem guza, który dosyć dobrze rokuje. I oczywiście w różnicowaniu musimy tu porównać różne typy nowotworów i oczywiście ropień płuca. Jeżeli chodzi o raka gruczołowego, generalnie uważa się, że ten typ nowotworu ma lokalizację obwodową, dosyć szybki przebieg, ma predylekcję do dawania przerzutów drogą krwionośną, w szczególności do kośćca i do ośrodkowego układu nerwowego. Postacią specjalną jest rak in situ, o tym będzie za chwileczkę, natomiast w różnicowaniu musimy wziąć pod uwagę przerzuty innych nowotworów oraz gruźliczaka. Jeżeli chodzi o raka drobnokomórkowego, o tym dzisiaj nie będziemy mówili, ale jest to specjalna postać raka płuca, która charakteryzuje się całkowicie odmienną biologią, całkowicie zdecydowanie większą agresją. Lokalizacja może być centralna, może być pośrednia, przebieg jest bardzo szybki. Proszę Państwa, w rakach niedrobnokomórkowych generalnie uważamy, że po zakończonym leczeniu, jeżeli minie okres 5 lat, to takiego chorego uważamy za wyleczonego. W raku drobnokomórkowym, ze względu na jego agresję, ten czas liczony jest jako 3 lata. Jak chory przebył leczenie, mijają 3 lata, chorego uważamy za wyleczonego.
I oczywiście różnicowanie wobec innego raka, rakowiaka atypowego lub rakowiaka typowego. Generalnie do niedawna wystarczało nam takie rozpoznanie. Tego wymagaliśmy od histopatologów. Albo mamy rozpoznanie raka niedrobnokomórkowego i to te wymienione trzy typy, albo raka drobnokomórkowego. Dlaczego? Dlatego, że to determinowało nasze postępowanie. O tym będzie Piotr Grudziński na pewno mówił. Ale zapamiętajcie Państwo, że podstawową metodą leczenia dla raków niedrobnokomórkowych jest leczenie chirurgiczne. W raku drobnokomórkowym leczenie chirurgiczne odgrywa na dzień dzisiejszy, powiedzmy sobie, bardzo małą rolę i ogranicza się tak naprawdę do postawienia rozpoznania histopatologicznego, a leczenie polega na zastosowaniu i radioterapii, i chemioterapii. To, co ostatnio się zmieniło, to, co nie istniało, dopóki nie było tak zwanego screeningu, to zaczęliśmy wykrywać tak zwane zmiany przedinwazyjne. Są takie dwie zmiany, jest to atypowa hiperplazja gruczołowa albo rak gruczołowy in situ, czyli wyleczalny praktycznie w 100%, inaczej kiedyś był zwany rakiem pęcherzykowo-oskrzelikowym. Oprócz zmian przedinwazyjnych wyróżniamy również tak zwane zmiany bardzo mało inwazyjne. Proszę zobaczyć, że to zależy głównie od wielkości, głębokości nacieku, natomiast średnica tego nacieku może obejmować nawet 3 cm oraz zmiany inwazyjne. Proszę Państwa, te wszystkie dane, które Państwu pokazuję, dotyczące minimalnej inwazji, inwazji i zmian przednowotworowych, to są nowe dane dotyczące tylko i wyłącznie raka gruczołowego. W raku gruczołowym wyróżniono również określone podtypy. Dlaczego? Dlatego, że w określonych podtypach, i o tym pewnie będzie mówił pan profesor Krawczyk, w zależności od określonego podtypu zwiększa się szansa wykrycia określonych mutacji, które są podstawą kwalifikacji do leczenia lekami ukierunkowanymi molekularnie. Proszę Państwa, pamiętajcie, że pomimo olbrzymiego postępu i wprowadzenia nowych metod diagnostyki obrazowej nadal obowiązuje szkiełko i oko. To histopatolog albo cytolog na podstawie cech morfologicznych, wykonanych badań immunohistochemicznych czy mikroskopii elektronowej musi rozpoznać nowotwór złośliwy. Tylko rozpoznanie nowotworu złośliwego uprawnia nas do włączenia leczenia onkologicznego. To, że guz wygląda jak nowotwór, to, że w badaniu PET-CT wychwytuje izoglukozę w wysokim odsetku procencie, czyli ten SUV ma bardzo wysoki, to jest tylko i wyłącznie podejrzenie rozpoznania nowotworu złośliwego. Dopóki nie otrzymamy rozpoznania od histopatologa albo od cytologa, nie mamy prawa rozpocząć leczenia onkologicznego.
Jak byłby histopatolog, i tutaj histopatolog, to pewnie powiedziałby, że tak naprawdę nowotwory są na tyle heterogenne, że w zależności od punktu jego pobrania możemy rozpoznać określony typ nowotworu. Co w takim razie wybrać? Proszę Państwa, my do diagnostyki wybieramy zmiany, metody jak najmniej inwazyjne, jak najmniej narażające chorego. Najmniej metodą inwazyjną jest oczywiście wykonanie biopsji cienkoigłowej. Biopsja cienkoigłowa może być wykonana w zależności od tego, gdzie mamy dostęp. Jeżeli chory ma powiększony węzeł chłonny szyjny czy nadobojczykowy, to wystarczy wykonanie biopsji takiej, która trwa kilka minut i mamy uzyskane rozpoznanie. Natomiast w większości kwocina bardzo rzadko, popłuczyny oskrzelowe bardzo rzadko. Natomiast na dzień dzisiejszy praktycznie każdy chory ma wykonywaną bronchofiberoskopię, na podstawie której albo pobieramy wycinki do badania histopatologicznego, albo wykonywana jest pod kontrolą ultrasonografii biopsja cienkoigłowa, również z pobraniem materiału. Tak to mniej więcej wygląda. Biopsja ściany klatki piersiowej pod kontrolą tomografii, mamy igłę, mamy aspirat i na podstawie tego uzyskujemy rozpoznanie. Przede wszystkim, czy jest to rak drobnokomórkowy, czy jest to rak niedrobnokomórkowy. Na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o badania cytologiczne, pan profesor Olszewski twierdzi i śmiem potwierdzić jego słowa, że 90% badań cytologicznych potrafi nam zróżnicować, czy mamy do czynienia z rakiem płaskonabłonkowym, czy z rakiem gruczołowym na podstawie zastosowanych badań immunohistochemicznych. Proszę Państwa, do czego są nam potrzebne te badania? Badania są potrzebne do tego, aby zróżnicować typ utkania nowotworowego, a tym samym umożliwić zakwalifikowanie chorego do optymalnego postępowania. Proszę Państwa, badania immunohistochemiczne doprowadzają do uzyskania rozpoznania, czy jest to rak gruczołowy albo rak płaskonabłonkowy w prawie 90% przypadków. Generalnie uważa się, że postawienie rozpoznania tak zwanego raka niedrobnokomórkowego bez ustalonego podtypu powinno mieć miejsce tylko i wyłącznie w 10% przypadków. Niestety w Polsce jest tak, że w niektórych ośrodkach raka niedrobnokomórkowego, tak zwanego NOS bez ustalonego podtypu, ustala się, rozpoznaje się nawet w 50 albo 60%. Tak nie powinno być. I kończąc tą prezentację, i będzie to wstęp do prezentacji moich kolegów. Proszę Państwa, to są dane z nowej klasyfikacji stopni zaawansowania klinicznego raka niedrobnokomórkowego. Dlaczego to Państwu pokazuję? Proszę Państwa, pokazano odsetki przeżyć chorych niezależnie od stopnia zaawansowania klinicznego. Czyli mamy do jednego worka wrzuconych chorych w stopniu zaawansowania pierwszym, czyli bardzo niskim, dobrym do leczenia, Drugim, trzecim pośrednim oraz czwartym w stadium rozsiewym. Wszystkie stopnie razem i porównano kobiety z rozpoznanym rakiem piersi i chorych z rozpoznanym rakiem niedrobnokomórkowym płuca. Proszę zobaczyć, jak to inaczej się w ogóle leczy. Mamy kobietę od jedynki do czwórki i mamy rozpoznanego raka piersi. Jeden rok przeżywa 95% chorych, czyli prawie wszyscy. Proszę zobaczyć, 10 lat przeżywa 61% chorych, od jedynki do czwórki. I porównajmy teraz raka niedrobnokomórkowego, odsetek przeżyć jednorocznych 41,8, czyli połowę niższy. Odsetek przeżyć dziesięcioletnich 6,8%, nie sięga nawet 10. 10 razy mniej niż kobiety z rozpoznanym rakiem piersi. Tak więc jest to na pewno nowotwór o całkowicie odmiennej biologii i wymagający całkowicie innego postępowania. Dziękuję Państwu za uwagę.